Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza. Lecimy sobie z dniem 112. Rozdziału czwartego, of course, nadal. W oczekiwaniu na rozdział piąty. O matko, przepraszam najmocniej. Dzisiejsze wskazówki dotyczące oszczędzania na cieście. Z przykrością informujemy wszystkich piekarzy, że w dniu dzisiejszym wzrosły ceny na wszystkie składniki. Wszelkie alternatywne sposoby pozyskiwania składników są zdecydowanie zalecane. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza i to bardzo złe wiadomości, przynajmniej dla mnie jako piekarza i sprzedawcy. Okej, no i udało się nam obejrzeć wszystkie reklamy. Mamy piękne 25 diaksów, zbieramy do 40, tak w 2 dni, nawet nie całe 2 dni. No, 2 dni dla mnie, dla was nie wiem, ile będzie mi się chciało nagrywać tych odcinków, może być dużo. To ten, no, nieważne, lecimy. Cześć, przygotuj się na naprawdę świetne reklamy. Dostaniesz zamówienia z ogrodu, z owocami, czy specjalność? W co lecimy? Może w owoce, co? Wszystko oprócz... Oprócz czego mam ten? Wspaniałe uczucie sprzedawać. Mam na myśli pomagać. <laughs> Do zobaczenia. Jakiś ty fałszywy. <laughs> Pomidory są czerwone, pesto jest zielone. Kiedy je połączysz razem, powstanie pyszna kuchnia. 8 kawałków. Proszę, przepraszam, jestem zbyt głodny, żeby rymować. Jedna pizza z serem, z pesto i pokrojonymi. Dobra. Pizza z pesto, z serem i pokrojonymi pomidorami. Tak się właśnie bałam, że najbardziej będą chcieli pokrojone pomidory, a nie pozostałe owoce. Zazum jest bazylia i jedna hawajska. Dobrze. Lecimy sobie z bazylią. Bazylia oczywiście jest jeszcze nie zautomatyzowana, no bo po co? Bazylia i jedna hawajska. To jest szynka i to jest ten, nie? Dobra. To jest na Zazu. To jest tutaj. To jest na Zazum. To też jest na Zazum, a to jest do wydania. Okej. Okej. Jesteśmy w naprawdę dobrym punkcie. Masz. Świetnie, świetnie. Ta, coś chyba nie do końca. Pokrojone pomidory na pesto brzmią pysznie. Proszę, gdybym tylko mógł dostać z jednej, dobrze, dobrze, dobrze. Z jednej tak, z drugiej tak, rozumiem. Jedno tak, jedno tak, to i pomidory. Ale żem się udupiła. Ja myślałam, że no kurde, wiecie, o co mi chodzi? Patrzcie. Nie to. Tu i mamy mięso, owoce. Patrzcie, mam oliwki, papryka, ananas, bakłażan, pomidory, jalapeno. Tyle tego do wyboru, a oni biorą tylko pomidory. Ja tego nie rozumiem. Pisaladerie? Pisalader? Co to jest pisalader? Czy mam coś takiego? Dlaczego oni muszą mi to robić? Jakieś puttanesca, caprese? Nie mam. No to muszę sobie poczekać, żeby odebrać tam to zamówienie. Super. Dobra, lecimy.
A masz. Nigdy nie ceniłem jedzenia tak bardzo. Dobrze, no to zacznę je cenić jeszcze bardziej. Dalej, drużyno. Przepraszam, ćwiczę przed dzisiejszym meczem. Poproszę jedną pizzę pesto z bakłażanem. Zrób moją pizzę super chrupiącą. Jedną pesto z bakłażanem, dobrze. Pesto, ser i bakłażan. No tak, wszystko, co nie jest zautomatyzowane. Czy ktoś z papryką nie będzie chciał może? W co ja się wkopałam? Trzeba było wziąć tylko z ogrodu. Albo tylko specjalność lokalu. Masz. Świetnie, dokładnie to, czego chciałam. A ja nie. No szybko, pomidory są najlepsze, prawda? Położę na mojej pizzy wszystko, co jest pomidorem i serem. Dobrze, to jest pomidorem, to jest serem, to jest pomidorem. Ach, przynajmniej te zamówienia są w miarę takie proste do zrozumienia. Nie jest takie, no, zrób tamto, zrób tamto, nie zesraj się przy okazji. Sorry, brzydkie słówko. Ta pizza to moje życie, moje nie. Mnie to denerwuje. Czekajcie, a ostatnie zasum? Raz pepperoni, no dobra. Hej, dlaczego pokrojone pomidory nie mogły przejść przez ulicę? <laughs> Bo nie da się jej przeciąć. Okej, poproszę jedną pizzę z serem. Z pokrojonymi pomidorami. Spoko. Dobry jest ten żart. Osobiście, to znaczy teraz już wiecie, to na odcinku mnie tylko bawi. Jakby mi to tak na żywo powiedział i nie wiem, nie miała do tej osoby po prostu, że to jest mój przyjaciel czy coś, to bym się pewnie nie zaśmiała. Jak śmiesz robić tak doskonałą pizzę? No nie wiem, no po prostu robię pizzę. No już, tak, bazylia i hawajska, proszę cię bardzo. Jesteś pewien? Tak, jestem pewien. O, pizza ladero. A na kiedy jest? Na którą? Na szóstą, mam niedużo czasu. Cała z oliwkami, ale bez sosu. Czyli z serem. Tak i tak, nie? Mam nadzieję, że tak. I zobaczmy sobie pizza ladero. Co to za przepis? Okej. Oliwki, cebula i rybki. Okej. Dwie tam miało być, nie? Oliwki, cebula i rybki. No dobra. Kto bogatemu zabroni? Na pewno nie ja. I jeden z pepperoni, nie? Już nie mogę się doczekać, jak wydam to pepperoni. Z miłością popatrzę na kawałek mięsa. Ach. Dobra, dajcie to na koniec. Strasznie mi się dzisiaj ścina. To tu, to do pieczenia. To idzie do zasum. Ojojoj, ale mi ścięło. Mam nadzieję, że to się nagrało. Że nie tylko ja to widziałam.
Bo jest to odrobinę przerażające. Proszę. Nie wiem, co powiedzieć. Ta pizza jest tak dobra, że chciałabym kupić jeszcze jedną i coś tam dalej było, ale nie doczytałam. Wiem, że ser i pesto do siebie pasują, ale czy będą dobrze smakować z bakłażanem? Ser, pesto, bakłażan, dobrze. Pesto, ser, bakłażan, super chrupiąca, czyli dwa razy do pieca, okej. Moglibyście się wszyscy zdecydować, jakie chcecie pizzy i mi na przykład podać już wcześniej, tak jak jest w grze Papa Louie. Swoją drogą, nie wiem, czy dobrze robię, ale to już jest oficjalna zapowiedź, która dotrze tylko do wybranych. Będzie u mnie gameplay z tej gry. Tylko nagrywam jeszcze odcinki. Na spokojnie. <laughs> Zadum, czyli szybko, tak, Pisaladero. Masz. C. Ja nie jestem zazdrosna, wiesz? To jest jedyna pizza, której chyba bym nie chciała zjeść. Mogę dostać pizzę z papryką, ale bez sosu, okej? Czyli z serkiem i z papryczką. Nareszcie jakieś fajne zamówienie. Dobra, pizza zrobiona. Dajemy, proszę bardzo, młody. Pyszna, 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 I know. Chcę pizzę z arbuzem, ale bez sera. Dobrze, akurat to zamówienie pamiętam. To jest tak, to jest tak i oliwki idą na część z czerwonym sosem. Ha, mądra jestem. Dobra. Kroimy i wydajemy. Ja osobiście bym takiej nie kroiła na przykład. To niemożliwe, tylko Magda Gessler umie zrobić tak dobrą pizzę. No, widzisz, nie tylko. Pomidory, obojętnie jakie, po prostu położę na mojej pizzy z serem. Okej. Pomidory, ser i pomidory znowu. To jest w ogóle bardzo ciekawy fenomen, że ludzie nie lubią pomidorów. Grupa ludzi nie lubi pomidorów, ale sos pomidorowy albo ketchup będą wpierdzielali jak głupi. W ogóle spaghetti bolognese i ketchup to będą ich ulubione dodatki do w ogóle posiłków, nie? To jest naprawdę bardzo interesujący fenomen. Proszę cię bardzo, dziękuję za tę doskonałą pizzę, mitu. Chcę dostać pizzę bez sera, ale z oliwkami. Okej, czyli sam sos i same oliwki. No, i takie owocowe to ja rozumiem, no. Więcej mogliby takich fajnych dać, a nie. Dajemy szybciutko, raz, dwa, trzy i na wydawkę. Proszę. Doskonałość. O, zadum. Przepraszam, wyziewałam, wybaczcie mi. Podaję, idź sobie z tym, no idź. Ta, po pracy już masz niedużo czasu. A? Pomidory są czerwone, pesto jest zielone. Proszę. Ech. Pesto i pokrojonymi pomidorami, dobrze. Pesto, ser, pokrojone pomidory. Czyżby pierwszy raz ta baba przyszła do mnie z normalnym zamówieniem? To jest chyba niemożliwe. To jest chyba niespotykane. Okej. Tego już nie wiedziałam, że chciała na pół. Proszę, idź sobie. 10 na 10, wiem. No, dawaj, chłopie. Pokrojone pomidory z pesto, ale to jest... Dobra. Pół tak, pół tak, rozumiem. Pół tak, pół tak, tak i pomidorki.
A jeśli to nie o to chodziło, to się gościu nauczył wyrażać poprawnie swoje pragnienia, myśli i emocje. Bo co ja jestem wróżka chrzestna, żeby wiedzieć, o co ci chodzi? Masakra z tymi ludźmi i klientami, proszę. Pasuje? Dziękuję, pasuje. Do widzenia, zamykam ten interes. A ty co? Cieszę się, że nadal jesteś otwarty. O, hej. Z uprzejmości chciałam poinformować cię o tym, co znalazłem. Dzięki twojej sugestii zakradłem się do siedziby głównej i zdobyłem kilka krytycznych dowodów. Rozumiem. Dowody te potwierdzają opinię SSP. Przepisy w ich systemie danych dokładnie odwzorowują przepisy ze wszystkich pizzerii, które zostały ostatnio zamknięte. Dobra robota. Wygląda na to, że najlepsze pizze nie są w rzeczywistości BDP. Zamierzam zgłosić to do SSP i wkrótce ujawnić publicznie, co zrobili. Dziękujemy za współpracę. Dać poczekać czy jasno? Poczekaj. Co sprawia, że się wahasz? BDP wyraźnie zakłócił porządek na rynku i dopuścił się nieuczciwej konkurencji. Im szybciej SSP zdejmie z rynku BDP, tym lepiej. Masz rację. W porządku, po prostu śledź wiadomości. Może to potrwać kilka dni, ale obiecuję ci, że Angelika i BDP zostaną postawieni przed sądem. Zdecydowanie. Nie dałam, wygraliśmy, ponieważ jest taka złota zasada w prawie, że nawet jeśli wiesz, że wygrasz rozprawę, nie mówisz o tym klientowi. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale miałam to na prawie w technikum, czyli jakieś 7 lat temu. Pani nam mówiła, nawet jeśli jest sprawa po prostu prosta jak dekiel, na przykład mamy kobietę, mężczyznę, mają dziecko, mężczyzna ich zostawia, no to oczywistym jest, że sąd zarządzi alimenty, ale nie możesz jako prawnik powiedzieć tej kobiecie, że tak, na 100% będziecie mieć alimenty, mimo że sprawa jest jasna, tak? On po prostu porzucił, zrobił dziecko i porzucił, tak? No to tutaj mamy prostą kwestię, co innego jak są jakieś zawiłości i tak dalej, ale to mimo wszystko wiecie, nawet jeśli sytuacja jest, wydaje się być klarowna, no to jako prawnik nie możesz powiedzieć tak lub nie. O, w ten sposób. Bo sytuacja jest rozwojowa i zależy od sądu, ok? Nieważne, o czym ja tu gadam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!